Bohaterowie dzisiejszego spotkania. Drużyna gospodarzy Apatora Elektrim Toruń i gości bydgoskiej Polonii Jutrzenka. Na trybunach blisko 20 tysięcy widzów. To wydaje się niemożliwe, ale tak jest. Stadion, choć mieści około, miejsc siedzących jest około 12 tysięcy, to wiele miejsc stojących jest zajętych i wiadomo, tak tutaj bywalcy toruńscy mówią, że na widowni jest około 20 tysięcy widzów. W tej chwili zajechały dwa polonezy z zawodnikami. Na pierwszym goście z numerem pierwszym Jacek Golob, z numerem drugim Zdzisław Rutecki, z trzecim Tomasz Golob, z czwartym Waldemar Cieślewicz, z piątym Sam Ermolenko, z szóstym Tomasz Kamiński, z numerem siódmym za Macieja Głoda pojedzie dzisiaj Paweł Jachym, do niedawna zawodnik Unii Tarnów. Działaczom Polonii Jutrzenka udało się zatwierdzić tego zawodnika, załatwić dla bydgoskiego klubu i dzisiaj Paweł Jachym zadebiutuje w bydgoskim zespole. Jako rezerwowy pojedzie Leszek Sokołowski, a na drugim samochodzie gospodarze dzisiejszego spotkania z numerem 9 Mirosław Kowalik, z 10 Sławomir Derdziński, z 11 Jacek Krzyżaniak, z 12 Krzysztof Kuczwalski, z 13 Per Jonsson. Numer 14 to Tomasz Świątkiewicz, 15 Waldemar Walczak i 16 Wiesław Jaguś. Proszę Państwa, bardzo piękna pogoda, jak mówiłem, troszkę może zbyt parno. Myślę, że atmosfera tego widowiska będzie bardzo piękna. Zawody przebiegną w sportowej atmosferze, choć już słyszałem, że kibice obu drużyn nie zawsze śpiewają takie piosenki, które dałoby się zacytować. Ale miejmy nadzieję, że widowisko dzisiaj będzie wielkie. Występować będą dwa zespoły, które sąsiadują ze sobą w tabeli. Apator zajmuje obecnie trzecie miejsce, Polonia czwarte. A który z tych zespołów dzisiaj odjedzie do domów w glorii chwały, przekonamy się za jakieś 2 godziny, sądzę. Za chwilę po prezentacji wyścig pierwszy.
Mecze derbowe dostarczają największych emocji i to już na pewno jest prawda. Te emocje są zawarte na trybunach, bo w układzie tutaj koleżeńskim, trenerskim, zawodniczym, nawet na poziomie zarządu jesteśmy zaprzyjaźnieni, a wszystkie te bliskie ośrodki miejskie, które uprawiają tą samą dyscyplinę, <laughs> zawsze toczą ciężkie boje o prymat i to jest chyba normalne.
Tomek, w dzisiejszym meczu wiele będzie zależało również od zawodników tak zwanego drugiego rzutu.
Tak, na pewno. Myślę, że jeżeli wszyscy zrobimy po 3-4 punkty, wygramy ten mecz.
Ale to na pewno nie będzie łatwy pojedynek.
Nie, na pewno nie. Przeciwnik jest bardzo trudny, ale łatwo skóry nie sprzedamy, będziemy walczyć.
Obie drużyny są wyrównane. No, Polonia ma trzech dobrych zawodników, Ermolenkę, Tomasza, Jacka Goloba. U nas jest Jonsson, no i pozostali zawodnicy Krzyżaniak, Kowalik, Kuczwalski, Derdziński i młodzież.
Czy przeciwnik derbowy jest trudniejszy?
Tak, oczywiście, niech pan zobaczy, jaka presja jest kibiców. Są za miedzy, można powiedzieć. Polonia jest, no i to jest, a dzisiejszy mecz to <laughs> jest bardzo, bardzo trudny. Obojętnie, czy my będziemy jeździć w Bydgoszczy, czy Bydgoszcz u nas, to jest, nie ma znaczenia.
Jacek Gollob już skupiony pod taśmą, Mirosław Kowalik także, Sławek Derdziński również i podjechał w tej chwili Zdzisław Rutecki. A więc Gollob, Kowalik, Rutecki, Derdziński, wyścig pierwszy. Jacek Gollob zbyt długo jechał na uniesionym kole i prowadzą w tej chwili gospodarze. Pierwszy Sławek Derdziński, drugi Mirek Kowalik, trzeci Jacek Gollob, czwarty Zdzisław Rutecki. Poprawił przed momentem Jacek Gollob taśmę na swoim kasku, ale nadal zajmuje trzecią pozycję, a prowadzi Sławek Derdziński. Za nim jest Mirosław Kowalik. Jacek Gollob należy do zawodników, którzy atakują z każdej pozycji, nieważne czy z czwartej, czy z trzeciej. I w tej chwili po wewnętrznej w pięknym stylu mija Mirosława Kowalika. Jacek Gollob jest już drugi, a więc zamiast 5-1 w tej chwili robi się tylko 4-2 dla gospodarzy. I po wewnętrznej na skutek awarii maszyny Sławka Derdzińskiego Jacek Gollob znalazł się na prowadzeniu. I proszę Państwa, no wielkie emocje. Zamiast 5-1 w tej chwili Bydgoszczanie wygrywają 4-2, albowiem Sławek Derdziński, jak mówiłem, na zdefektowanej maszynie nie ukończy wyścigu. Jacek Gollob zajął pierwsze miejsce, a więc 3 punkty. Drugi był Mirosław Kowalik, 2 punkty, a trzeci Zdzisław Rutecki. Od góry ekranu Tomasz Gollob w kasku żółtym, Jacek Krzyżaniak w czerwonym, Waldemar Cieślewicz w białym i Krzysztof Kuczwalski w niebieskim. I w pierwszym wirażu Tomasz Gollob jest pierwszy, ale za nim w kasku niebieskim Krzysztof Kuczwalski. Jackowi Krzyżaniakowi niestety nie wyszedł start, jest dopiero na czwartej pozycji i prowadzi w tej chwili Tomasz Gollob, za nim Krzysztof Kuczwalski, trzeci Waldek Cieślewicz, do którego stopniowo zbliża się Jacek Krzyżaniak. A więc proszę Państwa, jadą kolejny wyścig na 4-2. Goście jadą na 4-2, ale myślę, że Jacek Krzyżaniak nie ugnie się i będzie atakował. W tej chwili zbliżył się do Waldemara Cieślewicza.
Nadal na prowadzeniu Tomek Gollob. Krzysztof Kuczwalski za nim. A o jeden punkt z Jackiem Krzyżaniakiem walczy Waldemar Cieślewicz. Teraz Kuczwalski bardzo blisko po szerokiej próbuje Tomasza Golloba ominąć. Nadal jednak Tomasz Gollob pierwszy. On zdobywa 3 punkty, drugi Krzysztof Kuczwalski 2, trzeci Waldek Cieślewicz obronił jeden punkt dla bydgoskiego zespołu, a bez punktu przyjechał na metę Jacek Krzyżaniak, a więc kolejny wyścig wygrywają goście 4-2 i po dwóch wyścigach jest już 8-4. Jonsson, Ermolenko, Świątkiewicz, Kamiński. Jonsson i Ermolenko wystartowali jednocześnie, ale Jonsson jest na prowadzeniu. Za nim sam Ermolenko teraz bardzo szybko, bardzo szeroko zbliżył się do Pera Jonssona. Jadą obok siebie, bardzo blisko siebie, przez moment było bardzo niebezpiecznie. Cały czas naciska sam Ermolenko i w tej chwili minął zawodnika toruńskiego Apatora. A więc kolejność jest następująca. Sam Ermolenko pierwszy, drugi Per Jonsson, trzeci Tomek Świątkiewicz i czwarty Tomasz Kamiński. Styl, w jakim Sam Ermolenko minął Pera Jonssona, świadczy o tym, że zawodnik Polonii Jutrzenka jest w znakomitej, w wybornej formie, ale ulubieniec toruńskiej publiczności Per Jonsson nie daje za wygraną. Miałem wrażenie przez moment, że były bliżej sama Ermolenki, ale chyba nie da rady. Tak więc, proszę Państwa, wyścig kończy się zwycięstwem Sama Ermolenki. Drugi był Per Jonsson, trzeci Tomek Świątkiewicz, a Tomasz Kamiński, w tej chwili widzimy to na ekranie, upadł w czasie wyścigu i do mety nie dojechał. Bydgoszczanie już gotowi do startu. Czekamy jeszcze na Jacka Krzyżaniaka. Podjeżdża do taśmy i za chwilę wystartują. Tomasz Gollob pierwszy spod taśmy wyskoczył i on jest na prowadzeniu. Drugi Waldemar Walczak. Paweł Jachym teraz podniósł maszynę. No jednak jest to duża odpowiedzialność dla tego zawodnika, duża presja na nim ciąży. Spadł na czwarte miejsce. Być może się pozbiera i pokusi się o walkę w tym biegu. Zobaczymy, jak będzie. Tomasz Gollob prowadzi. Drugi jest Waldemar Walczak, trzeci Jacek Krzyżaniak, a Paweł Jachym na czwartym miejscu stopniowo traci dystans i wszystko wskazuje na to, że już do tej walki, o której mówiłem, się nie włączy. A więc zawodnicy jadą remisowo. Jak na razie jadą na 3-3. Pierwszy Tomasz Gollob.
W tej chwili Paweł Jachym już zrezygnował w ogóle z walki. Tam zdaje się, że coś szwankuje z jego maszyną, a my widzimy, jak Tomasz Gollob zdobywa 3 punkty dla swojego zespołu. Drugi Waldemar Walczak 2, trzeci Jacek Krzyżaniak 1 punkt, a więc wyścig remisowy i po czterech wyścigach 14-10 prowadzą goście. Od góry ekranu Zdzisław Rutecki w kasku białym, Sławomir Derdziński w niebieskim, Sam Ermolenko w żółtym i Per Jonsson w czerwonym. Wszyscy czekają w skupieniu. Wystartowali, Per Jonsson chyba był jednak trochę szybszy i to on właśnie w tej chwili jest na prowadzeniu, za nim Zdzisław Rutecki, Sam Ermolenko dopiero czwarty, trzeci jest Sławomir Derdziński. Per Jonsson pierwszy, a więc rewanżuje się bydgoskiemu Stranieri. Per Jonsson, Zdzisław Rutecki, Sławomir Derdziński coraz bliżej bydgoszczanina, a na czwartej pozycji dopiero Sam Ermolenko. W tej chwili zgubił osłonę od swojego silnika, ale nadal jest na czwartym miejscu. Coraz bliżej Zdzisława Ruteckiego jest drugi z Torunian Sławomir Derdziński. Per Jonsson w sposób niezagrożony prowadzi. Bardzo dobrze spisuje się Zdzisław Rutecki, który mimo ataków Sławomira Derdzińskiego nadal pozostaje na drugiej pozycji. Teraz Sam Ermolenko, który był czwarty, zbliżył się do torunianina i on będzie próbował tego szaleńczego ataku na ostatniej prostej. Niestety, niestety dla zespołu bydgoskiego Sam Ermolenko dopiero, dopiero czwarty, a gospodarze wygrywają ten wyścig 4-2. Per Jonsson pierwszy, 3 punkty, drugi Zdzisław Rutecki 2 punkty, trzeci Sławomir Derdziński 1 punkt, a dopiero, dopiero czwarty Sam Ermolenko. Przewaga gości po wyścigu piątym stopniała do zaledwie 2 punktów. W tej chwili jest 16-14 dla zespołu bydgoskiego, a w wyścigu szóstym zobaczymy Waldemara Cieślewicza najwyżej ekranu, najwyżej góry ekranu w kasku białym, następnie Krzysztofa Kuczwalskiego w niebieskim, Jacka Golloba w żółtym i Mirosława Kowalika w czerwonym. Pierwszy wyścig 4-2 zwycięstwo gości, drugi w tym samym stosunku również gości, dwa remisy. W piątym zwycięstwo gospodarzy. Jak będzie w wyścigu szóstym? Wystartowali identycznie, Waldemar Cieślewicz zupełnie się pogubił, odpadł z rozgrywek, proszę Państwa, a na prowadzeniu trójka, bardzo blisko siebie, trójka zawodników. I to Jacek Gollob, i Krzysztof Kuczwalski, Mirosław Kowalik.
Pogubił się Waldemar Cieślewicz, odpadł z tej walki, a o te 3 punkty walczy Jacek Gollob, który w tej chwili jest minimalnie szybszy od Krzysztofa Kuczwalskiego. On jest na prowadzeniu. Jacek Gollob, na jego barkach spoczywa teraz odpowiedzialność za wynik tego wyścigu. W najlepszym razie dla bydgoskiego zespołu Jacek Gollob może przywieźć tylko remis, ale torunianie również walczą. Drugi Krzysztof Kuczwalski, trzeci Mirosław Kowalik. Jak Państwo zapewne widzieli tuż po starcie, Waldemar Cieślewicz zupełnie nie opanował maszyny. Trudno dociekać dlaczego, jak to się stało. Wyścig szósty kończy się remisowo. Pierwszy Jacek Gollob, drugi Krzysztof Kuczwalski, a trzeci Mirosław Kowalik. Tomasz Świątkiewicz, mimo iż pierwszy wystrzelił spod maszyny startującej, jest drugi. Tomek Kamiński był przez moment pierwszy, w tej chwili już jest drugi, ponieważ Świątkiewicz go wyprzedził. O drugie miejsce walczy Waldemar Walczak z Tomaszem Kamińskim. Paweł Jachym ponownie na czwartej pozycji. W tej chwili obserwujemy zaciętą walkę pomiędzy Tomaszem Kamińskim i Waldemarem Walczakiem, który już jest drugi, a Paweł Jachym niestety wyścigu tego nie ukończy. Tomasz Świątkiewicz, Waldemar Walczak i Tomasz Kamiński walczy o jeden punkt dla bydgoskiego zespołu. Paweł Jachym, jak mówiłem, już się nie liczy, zjechał z toru, jest na murawie. Rozpoczynają zawodnicy ostatnie okrążenie i raczej wszystko wskazuje na to, że podwójnie zwyciężą gospodarze. Pierwszy jest Tomasz Świątkiewicz, który po kontuzji demonstruje znakomitą formę. Drugi Waldemar Walczak, a trzeci bydgoszczanin Tomasz Kamiński, a więc drugie zwycięstwo gospodarzy i tym razem podwójne 5-1 wygrywają zawodnicy Apatora Toruń i jest już 22 do 20 dla zespołu toruńskiego. Krzyżaniak, Gollob, Kuczwalski, Rutecki. Jacek Krzyżaniak pierwszy w łuku. Po jego prawej stronie Jacek Gollob, a po wewnętrznej Krzysztof Kuczwalski. Jacek Krzyżaniak jest już trzeci, teraz Jacek Gollob bardzo, bardzo szybko i bardzo szeroko pojechał i wysunął się na prowadzenie. A więc Jacek Gollob prowadzi, drugi Krzysztof Kuczwalski, trzeci Jacek Krzyżaniak i Zdzisław Rutecki będzie w tej chwili próbował atakować, ale nie, chyba już odpuścił, ponieważ ta odległość się zwiększyła. Zdzisław Rutecki jest czwarty, Jacek Gollob pierwszy, Krzysztof Kuczwalski drugi, Jacek Krzyżaniak trzeci.
W tej chwili potworzyły się odległości między zawodnikami. Nie sądzę, aby kolejni zawodnicy siebie dochodzili. Wygląda na to, że w takiej kolejności miną linię mety, a więc Jacek Gollob, Krzysztof Kuczwalski, Jacek Krzyżaniak i Zdzisław Rutecki, a więc kolejny remisowy wyścig. Po 8 wyścigach 25-23 dla toruńskiego Apatora Elektrim. Zobaczymy, jak będzie w wyścigu dziewiątym. Kowalik, Gollob, Derdziński, Cieślewicz. Tomek Gollob najszybciej obejrzał się przez moment, gdzie jest Walczak. Tomasz Gollob jest na prowadzeniu, za nim dwaj torunianie, a z kolei Waldemar Cieślewicz jest ostatni. Tomasz Gollob nadal się ogląda i zdaje się, że będzie hamował tempo tego wyścigu, aby większe szanse na dotarcie na drugą pozycję miał jego partner Waldemar Cieślewicz. Tomasz Gollob jedzie z przodu, a więc kontroluje ten wyścig. Przez cały czas opóźnia, aby Waldemar Cieślewicz wykorzystał tę sytuację i zbliżył się do Torunian, ale raczej Waldemar Cieślewicz tej sztuki nie dokona. Tomasz Gollob powinien już zdążać po 3 punkty, a dwaj Torunianie też nie rezygnują z walki o zwycięstwo. Drugi jest Sławomir Derdziński, trzeci Mirosław Kowalik, a więc proszę Państwa, znów kolejny zacięty wyścig i kolejny wyścig remisowy. 28-26. Nadal utrzymuje się dwupunktowa przewaga gospodarzy. A więc Ermolenko, Walczak, Kamiński, Krzyżaniak. 28-26 prowadzi Apator, a my oglądamy wyścig dziesiąty. Najszybszy ze startu wyszedł chyba jednak Jacek Krzyżaniak, a mimo to sam Ermolenko jest pierwszy. Sam Ermolenko, Waldemar Walczak, Jacek Krzyżaniak, Tomasz Kamiński. Taka jest kolejność jak do tej pory w wyścigu dziesiątym. Bydgoska Polonia, jeśli chce myśleć o zwycięstwie, to po prostu młodzieżowcy muszą lepiej jeździć. Zespół toruński o młodzieżowców martwić się nie musi. Tam i Tomasz Świątkiewicz i Waldemar Walczak jeżdżą znakomicie. W zespole bydgoskim z tym jest trochę gorzej. Sam Ermolenko, Waldemar Walczak, Jacek Krzyżaniak i Tomasz Kamiński. W tej chwili kończą 10. wyścig, bieg remisowy. Trzeci z rzędu bieg remisowy. 31-29. Nadal prowadzi zespół toruński. Wyścig 11. Tomasz Gollob pierwszy wyskoczył spod linii, spod taśmy, ale Per Jonsson jest pierwszy. Tomek Gollob przepuścił Jachyma przez moment i oczywiście stracił dużo dystansu. Prowadzi Per Jonsson. Drugi jest Tomasz Świątkiewicz, a w tej chwili Tomasz Gollob rzucił się w pogoń za dwoma torunianami. Chyba Tomasz Gollob popełnił błąd. Chciał poczekać na Pawła Jachyma. Paweł Jachym zupełnie nie kwapił się do walki o punkty i w efekcie tego Tomasz Gollob musi w tej chwili bardzo ostro walczyć o punkty dla swojego zespołu. Prowadzą torunianie, jadą 5-1. Pierwszy jest Per Jonsson, za nim jest Tomasz Świątkiewicz, ale przez moment Tomasz Świątkiewicz, ponieważ po zewnętrznej minął Tomasza Świątkiewicza Tomasz Gollob i po wewnętrznej chciał wyjść przed Pera Jonssona. Ta sztuka mu się nie udała. Teraz jeszcze ostatni desperacki atak Tomasza Golloba. Nie. A więc goście wygrywają 4-2 i sytuacja gości bydgoskiej Polonii Jutrzenka staje się coraz trudniejsza. Sam Ermolenko z przodu, a Zdzisław Rutecki zrobił świecę i w walce o punkty już się nie liczy. Sam Ermolenko prowadzi, a więc czyżby kolejny wyścig remisowy? Krzysztof Kuczwalski jest drugi, Mirosław Kowalik trzeci. Zdzisław Rutecki na starcie nie opanował maszyny, skoczyła ona mu i co się stało, widzieli Państwo. Sam Ermolenko pierwszy, Krzysztof Kuczwalski drugi, Mirosław Kowalik trzeci i raczej, jako że różnice między zawodnikami są dość znaczne, raczej ten wyścig już w takim stosunku się zakończy 3-3. Sam Ermolenko, Krzysztof Kuczwalski, Mirosław Kowalik. Po 12 wyścigach 38-34, nadal czteropunktowa przewaga gospodarzy. Wyścig 13. Derdziński, Cieślewicz, Jonsson, Gollob.
Sławomir Derdziński pierwszy wyskoczył spod maszyny startowej, a mimo to Jacek Gollob jest pierwszy. Per Jonsson zamknięty na czwartej pozycji. Waldemar Cieślewicz teraz, proszę Państwa, doszło do karambolu. Jaka jest decyzja sędziego? Oczywiście wyścig przerwany. Cieślewicz, mam wrażenie, jechał bardzo odważnie, zbyt odważnie.
No dosyć przykra sprawa, Waldek Cieślewicz raczej niesportowo się zachował wobec mnie. Jesteśmy kolegami. Po prostu ewidentny faul z jego strony na mojej osobie. Upadłem, sędzia przerwał wyścig. Ucierpiałem, nie mogłem jechać w biegu 14.
W 13. wyścigu to niech Derdziński mi dziękuje za moje umiejętności, za zamykanie gazu. Gdy on kontruje, kładzie się na mnie i zamyka mnie na krawężnik, bo był karambol, żeby odjechał karetką. A sędzia to były chyba jego pierwsze zawody, bo poprzednie to były zawody szachowe, a nie żużlowe.
I proszę Państwa, Jacek Gollob na prowadzeniu. Drugi jest Sławomir Derdziński, a dopiero trzeci Per Jonsson. Jeśli zespół bydgoski chce myśleć o remisie, przynajmniej remisie, ewentualnie o zwycięstwie, musi w tym wyścigu paść remis, a potem dopiero można myśleć o zdobywaniu punktów, ale torunianie łatwo skóry nie sprzedadzą. Widzimy, jak Jacek Gollob walczy z Perem Jonssonem. Pierwszy jest Jacek Gollob, drugi Per Jonsson, trzeci nieco z dala Sławomir Derdziński. A my obserwujemy walkę pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. Per Jonsson bardzo blisko za plecami Jacka Golloba. Teraz próbuje po zewnętrznej. Sugerował atak po zewnętrznej, a sam wszedł po wewnętrznej. Oszukał Jacka Golloba i w tej chwili Per Jonsson zwycięża w wyścigu 13. A więc, proszę Państwa, chyba losy tego spotkania są przesądzone. Per Jonsson oszukał Jacka Golloba. Sugerował atak po zewnętrznej, a wjechał, kiedy Jacek Gollob zaczął blokować tę stronę zewnętrzną, sam Per Jonsson wjechał po wewnętrznej i dzięki temu manewrowi zdobył 3 punkty. Drugi był Jacek Gollob, a trzeci Sławomir Derdziński, a więc kolejne zwycięstwo gospodarzy 4-2 i po 13 wyścigach jest już 42-36. Sam Ermolenko pierwszy spod taśmy, drugi Mirosław Kowalik, trzeci Tomasz Świątkiewicz, Zdzisław Rutecki na czwartej pozycji.
Teraz Mirosław Kowalik pojechał szerzej. Zbliżył się do Sama Ermolenki, ale nadal jest na drugiej pozycji. Trzeci Tomasz Świątkiewicz. Teraz Zdzisław Rutecki bardzo szeroko i odważnie pojechał, jakby chciał ominąć te tumany kurzu, które za sobą zostawiają torunianie, ale niestety dla tego zawodnika i dla bydgoskiego zespołu nadal jest Zdzisław Rutecki czwarty. Sam Ermolenko prowadzi, ogląda się za siebie. Bieg remisowy. Drugi w tej chwili jest Mirosław Kowalik, trzeci Tomasz Świątkiewicz. I w takiej kolejności wpadają na metę. A więc, proszę Państwa, stało się jasne. Drużyna Apatora tego meczu przegrać już nie może. Per Jonsson pierwszy w wirażu i Tomasz Gollob po wewnętrznej mija Szweda. Teraz Jacek Gollob i Krzysztof Kuczwalski zbliżyli się do Szweda. Tomek Gollob prowadzi, drugi Per Jonsson. O jeden punkt walczy Jacek Gollob z Krzysztofem Kuczwalskim. Teraz Per Jonsson po wewnętrznej. Nadal Tomasz Gollob na prowadzeniu, drugi Per Jonsson. Krzysztof Kuczwalski po zewnętrznej minął przez moment Jacka Golloba. Tak w tej chwili już. Oj, przewrócił się Krzysztof Kuczwalski. Jacek Gollob pozostaje zatem na trzeciej pozycji. Prowadzi Tomasz Gollob. Trzeci jest Jacek, a w środku dzieli dwójkę braci Per Jonsson. Tomasz Gollob, Per Jonsson i Jacek Gollob. A więc wszystko wskazuje na to, że wyścig ostatni, 15 wygrają goście 4-2, ale to i tak nie zmieni stanu rzeczy. Apator wygrywa dzisiejsze spotkanie 47-43. Zaledwie czteropunktowa przewaga gospodarzy.
Drugi rzut zawodników z Bydgoszczy nie pojechał według oczekiwań na pewno trenera. Mówię tutaj o Zdzisiu Ruteckim, Waldku Cieślewiczu. No, brylowali na to, że Tomek, Jacek Gollob i Sam Ermolenko, chociaż i jemu zdarzyła się wpadka w jednym z biegów, gdzie przyjechał czwarty.
No, mieliśmy małego pecha, może nawet i dużego pecha, no Toruń okazał się lepszy w dniu dzisiejszym.
Czego zabrakło bydgoszczanom do zwycięstwa?
Drugiego rzutu drużyny. Rutecki, Cieślewicz, Jachym, po prostu ja tak liczyłem, że oni w ogóle na tym torze nie dadzą sobie rady.